Tak, więc yy, cześć, witajcie. Od tego może zaczniemy. Co chciałem powiedzieć? Yy, cieszę się, że wczorajszy odcinek spotkał się ze zrozumieniem i yy, widać, że trafiliście generalnie rzecz biorąc, co miałem na myśli w tym wszystkim, mówiąc o rzeczach ulubionych. Natomiast, no, jeżeli chodzi o to słowo, którego mi zabrakło wczoraj, bo chciałem do tego wrócić, to jest bardzo ważne. Mówiłem, że ten odcinek się zrobił taki i właśnie zabrakło mi słowa. I te, teraz chcę rozwiązanie konkursu. Oczywiście komentarze, które mówiły, że yy, nudny, czy yy, że mało odkrywczy, to, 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 nie, to, nie, to, to nie to słowo, które mi yy, wtedy uciekło. Też nie chodziło o to, że sentymentalny, tam ktoś starał się pisać. Nie, otóż to słowo, które mi uciekło, to był refleksyjny. O. Bardzo ładne słowo, nie wiem dlaczego mi uciekło wczoraj, ale, ale zabrakło tego trochę, tego słowa. Tak by był dopełniony, a tak powstała pustka i nuda. Nic się nie dzieje, dialogi niedobre, bardzo niedobre dialogi są. To takie polskie kino, co zrobić? Yy, tak, popadało troszkę, w tej chwili już nie pada, ale dzień był ładny zasadniczo. Yy, znowu byliśmy na Southbanku, znowu tam występowali i yy, ciekawostką może być to, że stwierdziłem, że jak już jesteśmy, to zobaczę, co się da tam ogarnąć. Yy, taki tunel ładny znaleźliśmy z dobrą akustyką i stwierdziłem, że wezmę shakuhachi i zobaczymy, co się tam da. Przy czym co się okazało? Weekend, sobota, masa ludzi i akustyka wspaniale działała, ale bardzo dobrze działała dla rozmów ludzi. W związku z tym, co ludzie wchodzili do tunelu i rozmawiali, a byli tam non-stop w dużych ilościach i rozmawiali, to nic się nie dało zrobić. Byłem całkowicie zagłuszony. Nigdy nie próbowałem grania gdzieś publicznie w taki sposób. Tym bardziej, że nie, nie, na shakuhachi nawet nie potrafię grać, ale stwierdziłem, że czemu by nie spróbować. No i spróbowałem. I byłoby nawet fajnie i wesoło, gdyby nie to, że tyle ludzi. Może jakoś spróbuję w tygodniu, w jakiejś innej godzinie, że będzie bardziej pusto, to wtedy rzeczywiście ludzie przechodzący też może nie będą tacy głośni. I w tym konkretnym tunelu blisko stacji Blackfriars e, może się wydało. To jest ładny, ładny dźwięk, shakuhachi ładnie by zadziałało, myślę. To dla tych, co nie wiedzą, to taki japoński flet jest. Można sobie posłuchać i... E, ładnie, ładnie. Taki kojący, medytacyjny, jak to mówią nawet. Można by pograć trochę. Ale no nie udało się dzisiaj. Ale próba zawsze do przodu.
Tak, coś nowego, coś inaczej. Czasami ludzie próbują nowe rzeczy i, i to też się wiąże ze wczorajszym odcinkiem, bo można spróbować kiedyś zjeść sushi, na przykład i się okaże, że jest bardzo dobre, prawda? Albo można spróbować zrobić sushi i może się okazać też, że jest bardzo dobre robienie nawet, albo coś innego. Próbujecie czasem jakichś nowych rzeczy, czy to już nie ma sensu za bardzo próbować? Nigdy nie wiadomo. Co myślicie o tym, piszcie. Ja ostatnio nie, nie starałem się próbować jakichś nowych rzeczy, ale jakoś tak mnie wzięło, mówię, wezmę. Nie wyszło, ale bez absolutnie spalania się na to, nie ma problemu, wszystko przed nami. Jak człowiek ma za dużo wolnego, to głupieje na starość od tego, nie? Taki cytat z kabaretu był, starego też zresztą. No, nie wiem co jeszcze dzisiaj, jakoś tak bez e, szczególnych pomysłów. Już pomysły wyczerpane na dzisiaj. Zobaczymy, o czym będzie jutro odcinek, a yy, dobrej nocy w takim wypadku, bo rzeczywiście już noc zapada. Dobranoc.